Serdecznie witamy wszystkich Państwa na konferencji pomeczowej po zakończonym spotkaniu 21. kolejki Fortuna pierwszej Ligi Resovia Rzeszów Zagłębie Sosnowiec. Wraz z nami szkoleniowiec przyjezdnych pan Aleksander Chackiewicz. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Bardzo proszę trenerze o kilka słów podsumowania do zakończonego pojedynku.
Начали здорово, опять имели контроль мяча, преимущество во владении.
Zaczęliśmy dobrze ten mecz, mieliśmy kontrolę, kontrolowaliśmy my piłkę.
Но потом одна ошибка техническая, вторая, и нас команда соперника опустила на нашу половину поля.
Potem jeden błąd, drugi i drużyna Resovii zmusiła nas do cofnięcia się na swoją połowę.
В этот период времени пропустили гол, индивидуальная ошибка нашего защитника.
W tym czasie właśnie straciliśmy bramkę, indywidualny błąd naszego zawodnika.
Потом контролировали ход игры, имели хорошие 2-3 момента. Один момент с пустых ворот выбили, второй момент у Камиля, третий у Ржезинского. Но удачу надо заслужить.
Potem kontrolowaliśmy grę, przebieg spotkania, mieliśmy swoje szanse, miał szansę Fabry, gdzie tutaj zawodnik Resovii wybił piłkę z pustej bramki, miał szansę Biliński, miał Wrzesiński, no ale na szczęście trzeba zasłużyć.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o pytania od Państwa.
To może ja zacznę od tej strony sportowej. Panie trenerze, przegrywacie dwa bardzo ważne spotkania z rywalami, którzy teoretycznie powinni być w zasięgu Zagłębia i z tymi, z którymi Zagłębie powinno walczyć o utrzymanie. Ta sytuacja jest bardzo zła i czy ma pan jakieś takie racjonalne argumenty za tym, że Zagłębie jest w stanie jeszcze powalczyć o pozostanie w pierwszej lidze?
Да. Мы имеем еще 13 игр, в розыгрыше 39 очков. Да, мы проиграли две игры, тяжело, но только через тяжелую работу и веру в себя, в свои силы.
My mamy jeszcze 13 meczy do zgarnięcia, jest 39 punktów i musimy wierzyć w to i po prostu no cały czas w to wierzyć i zacząć wygrywać mecz.
Kolejne pytania.
Panie trenerze, to teraz przechodząc do trochę innych spraw, chciałem zapytać o tą sytuację, o której się dużo mówiło, gdy pan obejmował Zagłębie, że nie może pan pojechać na Białoruś. Pytanie, czym naraził się tak trener prezydentowi Łukaszence? Jak ta sytuacja w ogóle wygląda? Jak to było z tym obozem w Turcji? W trochę większych szczegółach. I kiedy pan będzie tam mógł pojechać do swojej ojczyzny?
Знаете, мы сегодня говорим про футбол. Просто это тяжело объяснить и вам понять. Нужно быть в этой ситуации.
Dzisiaj gadamy o piłce. Wam ciężko by było to zrozumieć, także lepiej pogadajmy o piłce.
Jest z nami kapitan tutaj na sali, w związku z tym tak, Radek, na twoje ręce jako kapitana gratulacje za zwycięstwo, długo oczekiwane, wyczekane, wytęsknione.
Wypowie się.
Dobrze wiemy, że wygrać 1-0 to jest najtrudniej w piłce nożnej. Gdyby ktoś powiedział mi w 18, 20 minucie, że grając bardzo dobrze, wchodząc w mecz, obejmując prowadzenie i będąc przez 20 minut zespołem, myślę, zdecydowanie lepszym od naszego przeciwnika. Gdyby ktoś mi wtedy powiedział, że ten mecz może mieć tak dramatyczne okoliczności, jeśli chodzi o sytuację, jakie Zagłębie Sosnowiec stworzyło momentami w pierwszej połowie i przede wszystkim to w ostatniej minucie Bilińskiego, no to bym nie uwierzył, natomiast znam piłkę też na wylot i wiedziałem, czułem, że jeżeli szybko nie zdobędziemy bramki na 2-0, to ten mecz no, może się wymknąć nam spod kontroli i tak się stało. Stało się tak dlatego, że z nieznanych mi jeszcze powodów podjęliśmy taką samą strategię jak Sosnowiec, czyli po zdobyciu bramki, po tych 20 spokojnych minutach, dobrych, takich jakie graliśmy w meczu z Płockiem i na Podbeskidziu, fragmentami długimi, wdaliśmy się w taką zupełnie nie nasz styl. Szukaliśmy długich podań, omijaliśmy środkową linię. Nasze dziesiątki były, czyli Marcin Urynowicz i Kamil Mazek. Zamiast wyciągać przeciwnika, schodziły po piłkę, nie było komu zagrać piłki do przodu, Edwin był osamotniony. I myślę, że to też nakręciło silne fizycznie Zagłębie Sosnowiec do tego, żeby uwierzyć w to, że tutaj można zremisować co najmniej. Natomiast druga połowa, no to już takie też, może nie rozpaczliwe, ale byliśmy ustawieni na własnej połowie, bardzo mocno cierpieliśmy. Nie potrafiliśmy wyprowadzić jednej takiej dobrej kontry, która zamknęłaby ten mecz na 2-0 i tutaj dlatego gratulacje dla zespołu, że nie pękł, że nie przestraszył się wchodzącego w bramkarza przy stałych fragmentach gry w końcówce meczu. Tylko myślę, że jakoś tak racjonalnie potrafiliśmy się wybronić, aczkolwiek Zagłębie zasłużyło na tą bramkę Bilińskiego, tak jak powiedziałem, w tej końcówce. Natomiast bramkarz nasz Braniu mnie zapewnia, że gdyby szła piłka w światło bramki, to on by ją sparował.
Na szczęście nie musimy się dowiadywać, czy tak by było, czy nie. Generalnie to był nasz trzeci mecz na wiosnę. Piłkarsko od 20 minuty no tak mocno, mocno, no mocno. Nie chcę mówić cierpieliśmy, ale no przeciwnik nas no stwarzał więcej zagrożenia na naszej połowie, utrzymywał się częściej przy piłce niż to my byliśmy. Ale w końcowym rozrachunku mamy, dzisiaj dopisujemy 3 punkty. Marzyliśmy po pierwszych trzech meczach o 9. Gdyby Bukal strzelił bramkę z Wisłą Płock na 3-2 w 87 po stałym fragmencie gry, albo Bartek Wasiluk, albo Adrian Łyszczarz na Podbeskidziu na 3-2 zamknęli mecz też w doliczonym czasie gry, bo mieliśmy super sytuację. Mielibyśmy 9 punktów. Mamy tych punktów 5. Troszkę za mało, chciałbym mieć więcej tych punktów. Ale cieszy to, że nie przegrywamy, że nauczyliśmy się nie przegrywać meczów, co dla mnie jest jako trenera bardzo dobrym fundamentem do tego, żeby myśleć o tym, że ta wiosna może należeć do mojego zespołu i za to szacunek dla wszystkich, którzy są w sztabie, dla wszystkich zawodników, przede wszystkim dla tych, którzy cierpliwie czekają na swoją szansę, bo rywalizacja w zespole jest ogromna. Jeżeli popatrzycie na ławkę rezerwowych, kto siedzi na niej, kto wchodzi, a kto obchodzi się smakiem w tych minutach, no to widać, że i jest dobra atmosfera mimo wszystko. To znaczy, że szatnia jest zdrowa, że szatnia bardzo chce wygrywać i szatnia chce się utrzymać. Bo uważam, że umiejętnościami jesteśmy na pewno zespołem, który powinien w tej pierwszej lidze być. Aczkolwiek relacje czy trenera z pana Chackiewicza, czy z innymi trenerami, z którymi rozmawiam w prywatnych jakichś takich konwersacjach pomeczowych, bo zawsze się wymieniamy z niektórymi, to wszyscy mówią, że pierwsza liga w tej rundzie jest olbrzymia, bardzo mocna. Dużo klasowych piłkarzy, dużo dobrych zespołów, które myślą o awansie do ekstraklasy. Dużo, nie ma zespołu, który chce spaść z tej ligi, bo dzisiejsze Zagłębie Sosnowiec od 20 minuty, no to też nie jest zespół, który na pewno można już dzisiaj, myślę, że to jest drugoligowiec w przyszłym roku, w przyszłym sezonie. Będą walczyć, będą odbierać punkty. Na szczęście dla Resovii temat Zagłębia Sosnowiec mamy zakończony. W bezpośrednich pojedynkach mamy 6 punktów z nimi. I teraz odpoczywamy, głowę resetujemy i za tydzień jedziemy do Lechii Gdańsk na fantastyczny stadion, do zespołu, który zdobył 6 punktów w dwóch meczach, także czeka nas bardzo dobry i widowiskowy mecz w przyszły poniedziałek. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania od Państwa. Jest mikrofon, proszę się nim posługiwać.
Łukasz Szczepanik, portal Supernowości. Wspomniał Pan dwa razy o tym, że pański zespół cierpiał w tym meczu i faktycznie do momentu strzelonej bramki przez Was, no, pańscy podopieczni niepodzielnie rządzili na murawie. Później już sukcesywnie Zagłębie dochodziło do coraz lepszej gry i sytuacji. Radek też między innymi uratował Resovię przed stratą gola do przerwy i o to cierpienie chciałbym zaznaczyć. Czy szykował Pan swoich graczy w przerwie, że faktycznie tak druga połowa może wyglądać, że możecie cierpieć, że musicie nastawić się trochę na obronę wyniku?
Nie, mam nadzieję, że Radek to potwierdzi, jak będzie tutaj rozmawiał. No, chcieliśmy zdobyć bramkę na 2-0. Chcieliśmy przede wszystkim ograniczyć nie nasz styl, tylko styl, który przyjęliśmy od tej 20 minuty, polegający na długich piłkach do Edwina Muratowicza. Nie było wsparcia tych dziesiątek, o których mówiłem, bo dziesiątki chciały piłki do nogi, obniżały swoją pozycję. Szóstki, czyli Bartek i Radek Kaniu, byli pomijani, bo te piłki z linii obrony. Może pan się zapytać Radka, dlaczego grał takim długim podaniem zamiast szukać naszych pomocników. Oczywiście teraz jest fajnie, bo żartujemy sobie, bo wygraliśmy mecz, ale co by było, gdyby no, tam jedna z tych sytuacji zakończyła się na nieszczęście dla nas, to pewnie byśmy tak tutaj sobie nie oddawali się takiemu przyjaznej atmosferze. Szukaliśmy bramki na 2-0. Wiedzieliśmy, co mamy zrobić, wrócić do tego, jak graliśmy w pierwszych 20 minutach, do naszego stylu gry, do ofensywnych wbiegań na pozycję Kamila Maska, Marcina Urynowicza, które były w 20 minutach. Też uważam, że te pierwsze 20 minut to było takie długimi fragmentami jak z Wisłą Płock, jak z Podbeskidziem w drugiej połowie. Wahania formy w poszczególnych meczach zastanawiają, ale to nie biorę tego na karb, tego, że do tej pory trenowaliśmy tylko i wyłącznie na sztucznej nawierzchni i nagle na jednym treningu przedmeczowym wchodzimy na trawę, aczkolwiek nie mogę wykluczyć, że to też może mieć jakiś tam większy wpływ na formę zawodników. Natomiast wiecie, no, gdybyśmy w 20 minucie powiedzieli, że trenujemy na sztucznej i coś nam przeszkadza, no pewnie byśmy nie powiedzieli. Nie wiem, psychika. Dlaczego zaczęliśmy nagle nie grać swojego futbolu, tym bardziej, że to Zagłębie wcale na nas nie ruszyło, tylko my jako pierwsi daliśmy Zagłębiu sygnał, że no, zapraszamy ich do tego, żeby tutaj jeszcze poczuli krew. Natomiast w przerwie było absolutnie i merytorycznie, i spokojnie, i próba znalezienia odpowiedzi na to, co zrobić, żeby wrócić do grania.
I niemniej, tak jak Pan tu już wspomniał na początku, takie mecze, kiedy nie idzie, też trzeba umieć zwyciężać.
No przypomnijcie sobie z Odrą Opole, mój drugi mecz. Przypomnijcie sobie pierwszy mecz ze Zniczem Pruszków. W doliczonym czasie gry przegraliśmy 1-2, a z Odrą Opole grając 11 na 10 w drugiej części w 81 minucie Rzemu przy asyście, co prawda Mikruta, Gibiego Mikruta strzelił sobie bramkę samobójczą, czyli no, czasami takie mecze też są. Dla mnie też było powiewem, tak jak mówiłem na pierwszej konferencji, świeżości wiosny, tego, że ta Resovia kapitalnie gra w piłkę momentami czy fragmentami. I mecz z Płockiem i druga część na Podbeskidziu no też tak zwiastowała, że no, i dzisiejsze pierwsze 20 minut, jakbyśmy do jednego worka z jakością odpowiednią do pierwszej ligi wrzucili, to byśmy się nie musieli niczego wstydzić. Natomiast są fragmenty przestoju, tracenia być może głowy, presji, nerwowości wynikające z sytuacji, jaka jest gdzieś za naszymi plecami albo o stawce tego meczu. Ale koniec końcem zwycięstwo 1-0. Nie będę tutaj ganił nikogo, bo mówię, szacunek dla zespołu, że wytrwał, że wytrzymał, że w trudnych momentach wyszliśmy obronną ręką po raz kolejny, bo ta seria naszych meczów bez porażki, no taka staje się wiarygodna dla zespołu i taka nawet okej w liczbach.
Tak, nawet w sparingach pański zespół nie przegrał, także wiem, że nie będziemy teraz poruszać tego tematu.
No, jakość sparingów, no.
Natomiast faktycznie jesteście niepokonani od początku tego roku i tak zapytam już na koniec, czy to bardzo ważne zwycięstwo, bo dziś wychodzicie oczywiście ze strefy spadkowej. Da zespołowi jeszcze takiego dodatkowego olbrzymiego kopa przed tym arcytrudnym spotkaniem w Gdańsku?
Kapitan jest od tego, niech kapitan powie, co dla niego znaczy to zwycięstwo, bo dla
Też już mi powiedział przed tą konferencją.
trenera znaczy bardzo dużo, bo zawsze mecz jest weryfikacją obranej drogi z tym zespołem. Ja mówię, ja jestem, nie wiem, 2 miesiące i no, sposób, w jaki my się komunikujemy, jak ze sobą rozmawiamy po takich meczach, że jest otwartość, jest szczerość, że możesz podejść do zawodnika i powiedzieć mu to, to, to i to i on się nie obraża, bo wie, że słowa są zrobione w dobrej wierze, no to taka jest, myślę, że nić porozumienia między sztabem a między zespołem. Ja podziwiam chłopaków za to, że tu nikt nic nie narzeka na warunki treningowe, że sztuczna trawa, że no jesteśmy na Podkarpaciu, gdzie nie możemy trenować jeszcze na swoim stadionie, bo jest grząsko ze względu na pogodę, bo pada deszcz, źle wchłania się woda. No kurczę, jeździmy na sztuczną, trenujemy i pierwsze 20 minut daje trenerowi do myślenia, że no super, ta sztuczna, powinniśmy cały czas tak do końca sezonu robić, a nagle od tej 20 coś się dzieje. Będzie... Nie mamy, nie umiem zbadać tego, czy za dużo sztucznej, czy nie. Nie. Zresztą wie pan, dzisiaj jest niedziela, 21 chyba zaraz już jest. Cieszmy się ze zwycięstwa. Jutro mamy dzień wolny, we wtorek trening indywidualny dla poszczególnych zawodników. Od środy zaczynamy operację Lechii Gdańsk. A gramy w poniedziałek o 18 w Gdańsku, na fantastycznym stadionie.
To już tylko o tę jednostkę treningową zapytam także. Sztuczna nawierzchnia będzie teraz Wam towarzyszyła?
Nie.
Przecież wchodzicie na naturalną murawę.
No, takie mamy plany, rozpisujemy mikrocykl cały na naturalnej, na Wyspiańskiego. Natomiast no jak <laughs> spadnie, nie wiem, no, ściana deszczu i będzie śnieg i wichura, no to będzie szukać trzeba innego jakiegoś rozwiązania. Natomiast chciałbym, żebyśmy już nie myśleli o sztucznej, bo bardzo mocno żeśmy się napracowali, nabiegali. Fajnie, że Piotrek Kotlarczyk, trener przygotowania motorycznego, tak dobrał obciążenia na sztucznej trawie, że na chwilę obecną wszyscy jesteśmy zdrowi. Te urazy, które są, to one wynikają po prostu z nadmiernej gorliwości w czasie gier treningowych czy meczowych, tak jak z Kaleczukwu.
Dziękuję bardzo.
Proszę o kolejne pytania. Podkarpacie Live.
Maciej Wysocki, nie jest Podkarpacie Live. Trenerze, chciałem zapytać o pana odczucia po tym spotkaniu, no bo tak jak pan mówi, po dwóch super meczach, ale mieliście 2 punkty, a dzisiaj po tym słowie, którego pan nie chce używać, cierpieniu, wywalczacie 3 punkty, czyli czy gdyby panu ktoś dzisiaj powiedział, że będziecie każdy mecz tak cierpieć i wygrywać, to wziąłby pan to w ciemno, czy woli pan jednak stawiać na grę?
Nie, w ciemno nie, w ciemno nie. W ciemno nie, bo wiem, że ten zespół stać na taką grę jak do 20 minuty. Czyli nie jestem jakimś tam minimalistą, żeby za wszelką cenę kolanem przepychać każdy mecz, bo to ani to się nikomu nie podoba, ani to się nie podoba zawodnikom, ani to się nie podoba sztabowi, kibicom i ludziom, którzy oglądają mecze w telewizji. W związku z tym nie wziąłbym tego w ciemno. Raczej się będę zastanawiał jutro i we wtorek, co było przyczyną. Przeanalizujemy sobie też raporty motoryczne. Na pewno z trenerami usiądziemy do analizy, no bo dzisiaj nam się jeszcze udało, tak? Ten Biliński obok słupka strzelił, natomiast na Lechii Gdańsk taka sytuacja może mieć no, inne dla nas konsekwencje. Raczej jesteśmy zespołem, który wie, gdzie ma być na boisku, jak jest poustawiany i jakie ma profity z tego, że odbiera piłkę. A dzisiaj, mówię, do te pierwsze 20 minut kapitalne, a później już nie. Później już zamiast odebrać piłkę, to oddawaliśmy łatwo rosłym obrońcom Zagłębia Sosnowiec, bo ten Remi, jak spojrzymy w jego CV, to przypadkowi piłkarze nie grają w Legii Warszawa, tak? I on dzisiaj to pokazał. A byłem też na Zniczu Pruszków, w tym, przepraszam, na Sosnowcu tydzień temu ze Zniczem Pruszków, no to metamorfoza, jaką przeszło Zagłębie od 20 minuty dzisiaj, no to wskazuje na to, że to będzie zespół, który będzie jeszcze gromadził punkty. Na pewno tak.
Chciałem zapytać też o zawodników rezerwowych, ponieważ próbował pan to zmieniać, jakoś ratować ten obraz gry zmianami, natomiast no jak pan oceni tych zawodników wchodzących?
Każdy przyczynił się do tego, że zdobyliśmy 3 punkty, nie straciliśmy bramki. Fakt, że były to postacie wybitnie ofensywne, bo i Bartek Ciepiela, Adrian Łyszczarz i później jeszcze Gracjan Jaroch, witający się z naszym obiektem.
To były zmiany ofensywne, które miały nam odciążyć troszkę linię defensywną od tego, że jest cały czas pod presją przeciwnika. No, takiej jednej sytuacji chyba będę wspominał dosyć długo, jak bramkarz, to już końcówka meczu, poszedł mocno bramka przeciwnika i Bartek Ciepiela mógł zagrać, być może kopnąć piłkę na połowę przeciwnika do szybkiego Gracka Jarocha. Natomiast zabrakło, był faulowany wtedy, ta żółta kartka. Może gdyby Bartek ułamek sekundy podniósł głowę i po prostu zagrał za plecy obrońców, może moglibyśmy prowadzić wcześniej 2-0, ale
Nawet
Dylan Empereur po raz kolejny dał dobrą zmianę jako wahadłowy i kto spojrzy sobie w minuty, które ma Dylan i tą rywalizację z Bartkiem Eisenhartem po lewej stronie, po prawej stronie szkoda mi troszkę Włodzia Zastawnego, który no też walczy bardzo mocno o miejsce z Rafciem Mikulcem, ale to <laughs> kurczę taka no trudna dzisiaj sytuacja, żeby dawać Włodkowi, nie wiem, większą część meczu niż Rafałowi. No to takie bardzo trudne dylematy dla trenera. Bardzo trudne, natomiast cieszę się, że mam takie, a nie, że musimy jakoś tak łatać ten skład. Dorobiliśmy się dobrej rywalizacji, wartościowych piłkarzy, świadomych i mających otwarte głowy na to, żeby słuchać, stosować w praktyce i nie załamywać się niczym. I to jest moja przyjemność pracy z tymi zawodnikami.
jeszcze na koniec chciałem zapytać o Hliba Buchala, bo wiemy, że ten zawodnik wrócił po długiej kontuzji dzisiaj. W ogóle nie wystąpił, a był w kadrze. Czy to po prostu przegrał rywalizację, czy jakiś drobny uraz?
Kornel Osyra po 2 tygodniach zgłosił gotowość w treningu, wyglądał. Też analizując te poprzednie nasze mecze, no, kiedy tracisz po dwie bramki w dwóch spotkaniach, no, szukasz jakichś rozwiązań. Najłatwiej jest zdjąć zawodnika X i wprowadzić zawodnika Y. Natomiast to też, żebyśmy nie pomyśleli, że ja winię Bukiego za którąkolwiek z bramek, czy na Podbeskidziu, czy z Wisłą Płock. Absolutnie nie. Powiedziałem dzisiaj, teraz chyba na początku konferencji, że gdyby Bukal strzelił to z Wisłą Płock na 3-2, to pewnie miałby abonament jeszcze na kilka meczów, ale jest zdrowa rywalizacja, dobra rywalizacja. Dzisiaj wyszedł Kornel Osyra z Radkiem Adamskim i z Eisenhartem i z Tomalem. Jak sobie przypomnicie czwórkę, która z Odrą Opole zagrała na 0 i wygrała 1-0 mecz, to jest ta czwórka, która dzisiaj była też na boisku, bo był Tomal, był Radek, był Kornel i Bartek Eisenhart był też jako dzisiaj skrzydłowy, troszkę wyżej ustawiony w porównaniu z tym ustawieniem, którym graliśmy na jesień. I ta czwórka dała nam drugi raz nie wiem, w odstępie 4 meczów komplet punktów i 0 straconych bramek. Jeszcze Braniu Pindroch w bramce. Też jest kapitalna rywalizacja między nim a Michałem. To są trudne dylematy, no, kogo postawić. Natomiast no, tak jest po prostu u nas w zespole. Że jest zdrowo i wszyscy walczą o miejsce i każdy chce, każdy zgłasza gotowość.
Dobrze dla trenera jest taki komfort.
Dziękuję.
Proszę o kolejne pytania.
Ja jeszcze bym zapytał, nie, spóźniłem się tak, że nie wiem, czy to pytanie nie padło. Panie trenerze, gratuluję zwycięstwa i najprostsze pytanie w tym momencie, czy czuje pan, że to jest taki absolutnie kluczowy mecz, absolutnie kluczowe 3 punkty w tej walce o utrzymanie
A jest pan, przepraszam, z?
z przeglądu sportowego?
Okej. Nie. 13 meczów zostało jeszcze. Tutaj nie skreślam ani Podbeskidzia, ani Zagłębia Sosnowiec, ani Polonii Warszawa, która jest przed nami, ani Stali Rzeszów, ani Chrobrego Głogów, ani Znicza Pruszków. Wszyscy będziemy walczyć. Wczoraj rozmawiałem z jednym z trenerów, który wygrał swój mecz, a jest wysoko, wysoko w tabeli. Powiedział jedną rzecz, że ta liga jest tak mocna, że nawet ten zespół nie jest jeszcze pewny utrzymania, a oni są, nie wiem, 15 czy 20 punktów nad nami. W związku z tym nie, to będzie do końca. Ja nieopatrznie, ja wierzę w magię słów. Ja nieopatrznie kiedyś powiedziałem, że będziemy w ostatniej kolejce się utrzymamy. Nie chciałbym jechać do Płocka w ostatniej kolejce po to, żeby tam drżeć i walczyć na Wiśle Płock, która być może będzie grała o baraże albo o awans do Ekstraklasy, że my musimy coś tam ugrać. Chciałbym, żebyśmy się utrzymali szybciej. Natomiast no, ta liga taka jest, że tutaj trzeba gromadzić punkty. Nie można przegrywać meczów, trzeba gromadzić punkty, remisować, wygrywać na zmianę. Najważniejsze jest to, że mówię, nauczyliśmy się do tego dzisiejszego meczu podchodzić tak, że nie mogę powiedzieć dzisiaj, że nie przegramy do końca rundy, bo jedziemy na Lechię Gdańsk, wiadomo, ale coś w tym zespole się dobrego urodziło, że każdy czerpie przyjemność z tego, że potrafimy nieźle bronić.
To jeszcze jedno dopytam, czy ma pan taką wyjątkową satysfakcję, że w wyjściowej jedenastce Resovii było dzisiaj 9 polskich zawodników, co na standardy pierwszej ligi już nie jest takie oczywiste.
A kto strzelił bramkę?
Bramkę akurat nie.
Kto w bramce broni? Nie. Ja mówię, cały czas mi serce się kraje, że ja nie mogę młodzieży więcej wystawić. Mamy Karola Chuchrę, mamy Radka Bąka, mamy Mikrucik wraca po kontuzji, mamy Dawida Pieniążka, no, mnóstwo fajnych młodych dzieciaków jest. Lucio Ceci, którego wszyscy podziwialiśmy w pierwszym meczu z Płockiem, a dzisiaj nie znaleźli się nawet ci piłkarze w kadrze meczowej. No, w związku z tym rywalizacja, trudny moment, w jakim jesteśmy jako zespół, powoduje to, że trener chciałby, ale ten zdrowy rozsądek mówi, że kurczę, tu trzeba doświadczeniem też sobie najpierw uzyskać utrzymanie i dopiero później dawać pograć tej młodzieży, która będzie stanowiła o przyszłości Resovii, może w przyszłym sezonie, może za jakiś kolejny sezon. Natomiast to są fajni, wartościowi młodzi piłkarze, którzy trenują, którzy uczą się od starszych, od kapitana naszego na przykład, który siedzi. Takiej interwencji, jaka w pierwszej połowie miała miejsce, gdzie wybił piłkę z linii bramkowej nożycami czy ekwilibrystycznym sposobem, to każdy niech młody ogląda, uczy się, jak podnieść wysoko nogę, żeby sobie mięśnia dwugłowego nie naciągnąć też przy okazji.
No, także nie, chciałbym wystawić więcej młodzieży, chciałbym dawać więcej minut. Będę myślał o tym, żeby tak było, bo ci młodzi też zasługują. I mówię, to jest jedna rzecz, z której ja nie jestem szczęśliwy, że rezerwowi nie mają wielu, wielu minut i nie mamy meczów albo boiska takiego, żebyśmy mogli zagrać kolejny mecz dla nich, żeby oni też byli w rytmie meczowym i to mnie... To nie jest dla mnie szczęśliwa sytuacja.
Chciałem zapytać trenerze, czy czuje pan taką satysfakcję, bo kiedyś określono pana cudownym dzieckiem polskiej piłki i czy złoty chłopak, tak jest.
Złoty chłop wraca, złoty chłopiec wraca.
I czy teraz czuje pan taką satysfakcję po tych trzech kolejkach, że naprawdę wraca pan w roli może już dorosłego mężczyzny, który dzisiaj zaczyna osiągać sukcesy na miarę swoich jakichś tam umiejętności?
Nie, nie czuję satysfakcji.
Na ciąży.
Ja nie. Ja satysfakcję odczuję, jak się utrzymamy. Jak będziemy grali dobrze w piłkę, jak nie wiem, będzie to sprawiać radość kibicom, dziennikarzom, zespołowi przede wszystkim. A to moje gdzieś tam wewnętrzne rzeczy, czy ja się cieszę, czy nie. Ja się cieszę ze zwycięstw, cieszę się, że zespół reaguje pozytywnie, że jest fajna atmosfera do pracy. Z tego się bardzo cieszę, a to przyjdzie, będzie efektem, nie wiem, no, dobrej pracy naszej, będzie też sukces całego zespołu. Chciałbym dwie rzeczy jeszcze, o fajnie, że pan powiedział. Wczoraj w takim Total Football Analysis jest taki fajny portal dla analityków piłki nożnej. Ukazał się artykuł poświęcony stałym fragmentom gry Resovii. I tu muszę, chwalę tu nawet Piotra Kotlarczyka wcześniej, a teraz Łukasza Sapelę, bo to Łukasza robota jest taka, żeby zajmować się stałymi fragmentami naszego trenera bramkarzy i to jest jego robota. Ładnie to wszystko jest tam opracowane. To nie, że artykuł zamówiony przez klub i przez nas, przez sztab, nie, absolutnie nie. To ktoś zobaczył, że jesteśmy groźni po stałych fragmentach gry i właśnie dla analityków, przez analityków. To jest taka ogólnodostępna strona. I jeszcze jedna rzecz, w sztabie tak, wszyscy, Kuba Żukowski, Piotr Kotlarczyk, Łukasz Sapela. Nie jest nas wielu, ale jest taki mocny, mocny team, który się też napędza do tego, żeby wszystko łapać. I też podziękowania ostatnie już chyba kończmy, bo kurczę głowa. Tutaj dla greenkeeperów, czyli dla osób, które się zajmują boiskiem, bo fenomenalne boisko przygotowane na Wisłę Płocki. Dzisiaj też bardzo dobra nawierzchnia, jak na tą porę roku w Rzeszowie, to uważam, że dobre boisko, oglądając mecze innych zespołów w innych regionach kraju, czy w innych miejscach, stadionach, w Ekstraklasie, czy w pierwszej lidze, to ta nasza nawierzchnia tutaj, nasza, mówię, Stadionu Miejskiego jest na pewno jedną z lepszych, takich, na których się przyjemnie biega, przyjemnie wygrywa i oby tak dalej.